Cześć, Wojciech Młynarski, MŁYNARSCY Nieruchomości. W naszej branży mówi się, że przy zakupie nieruchomości liczą się tak naprawdę trzy rzeczy. Po pierwsze lokalizacja, po drugie lokalizacja i po trzecie, uwaga, lokalizacja. Ta nieruchomość zdecydowanie spełnia te kryteria. Zresztą zobaczcie sami. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, śledź nasze media społecznościowe, stronę internetową, bo już niebawem zaprosimy Cię na dom otwarty, żebyś spokojnie, swobodnie przyjrzał się tej nieruchomości. Do zobaczenia.